Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Pomyślałem, zagramy sobie dzisiaj w Fortnite'a, już klikam graj. Dawno nie graliśmy, oj, jakiś czas to już minął, oj, 2-3 tygodnie, no szłoby to łatwo policzyć, tak, bo przecież ostatni odcinek z Fortnite'a, tak, wyznaczałby nam tą datę. Tak, i powiem wam, że ja też nie grałem w Fortnite'a, więc faktycznie tutaj trochę sprawy nas na pewno wyszedłem, tak więc dzisiaj raczej nie liczyłbym na jakieś tutaj nie wiadomo jakie wielkie ilości likwidacji, no ale mam nadzieję, jestem prawie pewien, że będzie tutaj fajna zabawa. Co by tutaj, a może zobaczymy, czy to nasza sadzonka przez tyle tygodni ona tam jeszcze jest. W sumie ona się chyba wyświetli, jak już wystartuje autobus. W ogóle dzisiaj będzie raczej taki pewno krótszy trochę odcinek. Powiem wam szczerze, że ci, co tak na bieżąco oglądają, to wiedzą, że tam będzie to dosyć późnie, bo dzisiaj faktycznie nie miałem specjalnie czasu. Ostatnio w ogóle powiem wam szczerze, że nie ma czasu. To praca, to i naprawdę tego czasu jest coraz, coraz mniej. A jeszcze do fryzjera poszedłem, muszę się pochwalić, pewno doskonale widzicie, jak tak obejrzeliście przed chwilą ostatni odcinek i teraz to różnica na pewno jest. Zobaczymy na mapie. No jest jakby jest to nasza sadzonka. No to polecimy tam i zobaczymy, jak nam pójdzie. Więc tak jak mówiłem, pewno jeżeli faktycznie tak na bieżąco oglądacie, no to ten odcinek będzie dosyć później. Mam nadzieję, że będzie, że nic nie wyskoczy, bo to tak czasem, wiecie jak to czasem jest, internetu może nie być czegoś. Są rzeczy, których się nie przewidzi. No dobra, tam jest ładny kawałek jeszcze, ale to myślę, że się tu zatrzymamy na chwilę, a potem do tej naszej sadzonki pojedziemy, pobiegniemy. Okej, a no teraz tak widziałem taki jakby sezon Dragon Balla, tak? Oj, to stara taka znane anime z dzieciństwa. Pewno większość z nas tutaj, z was, mogłoby tak powiedzieć. Ja też. Jak najbardziej. Dobra, nie widzę tu nic. O.
No i mamy likwidację. No jak na tyle przerwy to chyba nie jest tak wcale najgorzej. Chociaż jedna jaskółka to wiadomo, że wiosny nie czyni. O, gdzieś tam jeszcze jakieś strzały. O, mamy drugą likwidację, ale już było ostro. Już myślałem, że na tym zakończymy, słuchajcie, ten mecz. No bo odcinku byśmy oczywiście tak szybko nie kończyli. Ja powiedziałem, że może będzie krótsze, ale bez przesady nie będziemy przecież robić jakichś takich mikroodcineczków. Dobra, to jeszcze tą skrzynię. O, fajnie, jeszcze sobie osłonkę tutaj zbierzemy. No dobra, i spróbujmy do tej naszej sadzonki się dostać. Jeszcze przeładujemy wszystkie bronie, bo przecież w tej grze nigdy nie wiemy, co nas czeka. O proszę, tu też ktoś ma sadzonkę. Skorzystamy z czyjejś, chociaż ta nasza chyba daje lepsze jednak bronie. Jakieś tam... Bo ta chyba po prostu nie daje jakby owoców. O, nie daje owoców, tak. A tamta nasza powinna nam jakieś tutaj ciekawe dać, z których oczywiście wypadają bronie, no jak to w tego typu grze. Mam nadzieję, że ona jest ta sadzonka, że nikt nam jej nie zniszczył. To, że jakaś czyjaś inna. No i jest. Grzybki, okej, sobie weźmiemy. No i są jakieś epickie owoce.
Miło mi. Taką tutaj nam dali broń. Wow! I mamy trzecią likwidację. No i co tu? Weźmiemy sobie te duże tutaj osłonki. No i chyba już nic z tym naszym drzewkiem więcej robić tu nie będziemy. No bo co innego. Jedziemy przed siebie. No, też nie mogę usunąć jakoś. O. O, warto było otworzyć tą skrzyneczkę, tak? Fajny tutaj karabin nam wypadł. Ktoś tam strzela. Jakiś bandyta. Gdzie jesteś, bandyto? Okej, mamy czwartą likwidację. Zaczyna mnie intrygować to czerwone kółko. To jest w sumie jakaś nowość, nie wiem, co ono oznacza. Śmiało możecie pisać w komentarzach. Skąd ono, czemu, po co, na co. Czyżby to jest takie zmienione? W sumie może być, bo nie mamy takiego typowego kręgu. I to chyba jest, że jak tutaj tego gracza zlikwidować. I chyba go mamy. No gdzie on jest? No gdzieś tu. Tak, to będzie na pewno to kółko. No będzie tak oznaczać. Aha, dobra, ucieka. No to gonimy go, gonimy, gonimy.
Tak zamilkłem, bo tutaj wkręciłem się w ten pościg, powiem wam szczerze. Ciekawie, ciekawie, inaczej tak zrobili. Podoba mi się nawet, że tak powiem. Gdzie ty się chowasz? Tu. I udało nam się w ostatniej praktycznie chwili tą likwidację zdobyliśmy tutaj. Bo tą likwidację, no i zarazem oczywiście też fakt, że wykonaliśmy tutaj zlecenie. Trzeba uciekać, bo jesteśmy blisko kręgu burzy. Aczkolwiek chciałem się tu jeszcze trochę rozejrzeć, czy tu coś jest ciekawego. No dobra, uciekajmy już, uciekajmy, bo faktycznie niecała minuta nam została do zamykania się kręgu. Ładna jest ta grafika. Ja już nieraz powtarzałem, ale faktycznie fajna jest ta grafika w Fortnite. Nie jest taka skrajnie realistyczna, ale jest taka fajna, przyjemna dla oka. Tylko coś broni mało tutaj. Nie broni, tylko bardziej pojazdu. Broni to jeszcze jest. W sumie mamy dwa epickie, nie mogę narzekać, nie? Chodź ty. Dobranoc. O! Weźmiemy sobie jeszcze to. Widzicie, że nieraz nam takie uratowały tutaj skórę. Te świetliki. Jak tam, naprawdę ładny kawałek do przebiegnięcia tutaj mamy.
No i już zaraz jesteśmy w kręgu burzy, ale coś nam tutaj przeciwników nie ma. Pochowali się. No już jesteśmy praktycznie w mieście, tak? To na pewno kogoś zaraz spotkamy. O ty! Proszę jak szybko. Już nas chciał przejechać. Bandyta. Gdzie on tu strzela? Dobra, wreszcie go widzę. Dobra, mamy likwidację. Udało nam się, trochę zostaliśmy zranieni, ale tragedii nie ma. Szybko się podleczymy. Tym gruchotem podjedziemy tu kawałek. Jednak co miasto, to miasto. Zawsze się coś dzieje. To bandyta chciał nas wysadzić, słuchajcie. Gdzie on się kryje? Widzieliście go? Bo ja nie. O, ktoś się w Dragon Balla bawi. Szybkie leczenie. No w sumie zostało nas już tylko 8, to już naprawdę taka, wiecie, rozgrywka. Tutaj na pewno ci już używają jakichś broni, których my jeszcze nie znamy, tak, no przecież nie graliśmy taki kawał czasu.
Może spróbujemy trochę pożarem tutaj. Wiem, że to się tak dobrze nie będzie palić, no nie jest to drewniana chata, ale są te drewniane elementy. <laughs> No i się udało i kogoś spaliliśmy, tak? Mamy kolejną likwidację. O nie! Niezłe! Zgarniamy, no siódemka graczy nam została. Już naprawdę krąg jest mały. Tu mamy kolegę, proszę. Kurczę, to wszystko metalowe, to nie spalimy. <laughs> Ale przyznacie, że pomysł nie był najgorszy. No i to chyba będzie nasz koniec. Ale spróbujemy go tam dopaść. W bardziej klasyczny sposób. Udało nam się! No proszę, już myślałem, że jesteśmy raczej skazani na... O nie! To bandyta! <laughs> On ucieka, a ja za nim, a on ucieka przed tamtym.
No i dobrze, mamy już, kurczę, mamy ósmą likwidację. Dobrze, dobrze. Naprawdę wam powiem, że nie spodziewałem się tutaj takiej rozgrywki. Naprawdę zakładałem jakąś króciutką taką, wiecie, na rozgrzewkę. No dobra, 4 zostało jeszcze, tak? Nie myślałem, ale jest szansa na podium, słuchajcie, jest szansa na podium. Żabeczkę sobie zawsze to 10 więcej. No jak to się stało? W sumie złej broni trochę użyłem. Ale udało nam się chyba tak. I to był z koroną gościu. Proszę, udała nam się likwidacja. Spróbujemy chwycić. No na pewno będziemy na podium. Spróbujemy jeszcze chwycić koronę. Co za odcinek, słuchajcie. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Bo jak nie włączyłem nagrywania, to będę zły. Dobrze, korona nasza. Tu jeszcze... O nie! Słuchajcie, dwóch już tylko nas zostało. Tylko że jesteśmy bardzo ranni. A nic z tych tutaj dobroci, które on zostawił, no nie przejęliśmy, bo burza za szybko tutaj naszła. Przeładujmy szybko broń. Szybko, szybko trzeba uciekać, bo to zaraz burza. O. Szybko wypijemy osłonki jeszcze.
Dachem sobie wejdziemy tutaj. Zakładam, że on gdzieś jest w tym domu tutaj. Ten ktoś. To wam powiem, że nie pamiętam, żebym grał już z takim małym kręgiem burzy. Dobra, 5 sekund, ale dużo nam to da. Okej, udało się. Ale akcja. Naprawdę. Ja już to powiedziałem kilka razy dzisiaj, ale naprawdę się tego nie spodziewałem. To byłby hit, jak nam się uda skończyć tutaj zwycięstwo i to z koroną jak gdyby, tak? Mając na sobie zdobyczną koronę. Że mamy ten fart, że my akurat jesteśmy w kręgu burzy. Aj, ale było blisko. No zaskoczył nas, tak? Ona w sumie, no, avatar kobiety, ale niekoniecznie ona, tak? No, ale rozgrywka naprawdę super. Myślałem naprawdę, że będzie taki krótki, wiecie, krótki odcineczek taki przypominający, a tu naprawdę mamy fajny, długi odcinek, no i wynik naprawdę emocji było co niemiara, drugie miejsce, czyli jesteśmy na podium, mamy srebro, tak? Statystyki sobie zobaczymy, 10 likwidacji, przejęliśmy koronę, celność 32%, obrażenia zadane graczom 2231, 28 razy udało nam się strzelić w głowę, 5 km przebyte, odnieśliśmy obrażenia również bardzo solidne, bo 1120, 167 razy trafiliśmy, no i 26 976 uszkodzeń budynków, tak. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli podobał się wam ten odcinek, to serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału. Na dole czerwony przycisk, koniecznie z dzwoneczkiem. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczki w górę, jakieś komentarze pod filmem, to jest bardzo miłe. I wiecie co, złapałem bakcylę, chyba pogramy jeszcze trochę Fortnite'a.
A tam chyba został może jeden, dwa odcinki najdłuższej podróży. Damy sobie trochę tak, o, żeby było większe napięcie. Dłużej was już dzisiaj nie zatrzymuję. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!